Ensid budowali takie kompleksy, zanim pierwsze ludzkie okręty wpłynęły do delty Pontaru. Elfy posiadają wrażliwość, jakiej brak ludziom. Wygląda na to, że utknęliśmy.
Aha.
Musi być stąd jakieś wyjście.
Mhm.
Co się tak patrzysz? Mam coś na twarzy?
Mhm.
Co ci chodzi po głowie, Geralt?
Kąpiel. Przydałaby ci się kąpiel.
Tobie też.